Yy, skrzydełek. Pomóżcie, co byście wzięli na moim miejscu? Jakbyście teraz mogli opierdolić K F C, nie? Co sobie byście chcieli? Skrzydełek jedenaście jedenaście, Burrito Grande, czy po prostu kubełek Giant osiem... Bonus! Kubełek jedenaście jedenaście, też lubię, kurczę, skurczybyka, no. Też lubię tego gnoja. Trzeba zamówić teraz, bo... Tylko nie stopa. Dobra. Dobra, wezmę ten... Ja za... Ty, pa, co się dzieje? Zawsze biorę ten jedenaście jedenaście. Pa, pa, pa. Dobra, jest stopa. Ale zajebiście, ale zajebiście. Pa to. Zapinać pasy. Sam ci przygotuję bez chemii. No to dobra, to przyjedź od razu. Pa! Bam. Kurwa, patrzcie to, pa. Ja zobaczę, czy w ogóle... Co? Nie wiem, czy to się... Dobra, zamówiłem. Kurwa, patrzcie, co tu się dzieje. Pato! To jest koniec! To jest... Ej, tu nawet jeszcze nie było dwuna- dwunastu spinów, to jest koniec. Kurwa. Ja teraz patrzę, no nie, jest sto ka. Jest sto ka. Jest sto ka. Dobrze, że zamówiłem K F C. Triumfialnie będę sobie... Albo jeszcze piwko se wal. Ale nie, bo jutro auto muszę. Ja wywaliłem pięć browarów, ja nie mogę już pić. Dobrze, mam alkomat, no. Ile pięć browarów schodzi? To już jest chyba górna granica. Jak ja muszę o ósmej jechać autem.
Rozbiegasz to. To nie pij. No właśnie, nie piję już, już starczy. Już mam te. Do trzeciej ładować mogę? Dobra, dawaj, dawaj dalej. Przecież to kolejne jest dwanaście spinów teraz. Browar to nie alkohol, wiadomo, no. O, tak jest, pa! O, kurwa! Pa! Co się dzieje, że moczy tak dał? Patrzcie to, pa! Nie no, lecimy na iks dziesięć. Dawaj na iks dziesięć. Słuchajcie, ale teraz jest razy trzy dopiero. To nie jest koniec. Dawaj! Jest! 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 O, dawaj, co tu się dzieje? O, jaki pojeb, pa. Kurwa, naprawdę, ja nie wiem, co tu się dzieje. Kurwa! Mamy to! Mamy sto ka! Eee! Tak jest, moi drodzy. O, cudownie, cudownie. czterdzieści tysięcy. Dawaj, ty dawaj jeszcze tego, to będzie kurwa koniec. Ja jebie! Ohoho! Dobra, dawaj, muszę wstać. Muszę wstać. To będzie zaraz dwieście ka, nie sto. O Boże. Nie gadaj, że Max Win tu będzie. Pa! O kurwa! A ja tu w K F C wpatrzony, nie wiem, co się dzieje. Eee. Na razie jest czterysta dwadzieścia iks, to wystarczy. Znaczy wys-, nie wystarczy, ale... No dobre granie, no. Pa! Kurwa. Trzeba będzie te Charizarda P S A kupić. Patera, uwaga! Teraz największa magia. Teraz jak pierdolnie. <laughs> Koniec, uwaga!
Dej, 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 dej! Dej, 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 dej. Ale ej! Ryb nie ma! O kurwa! Tak jest! Aaaa! O kurwa mać! Pa! Co ty gadasz? <laughs> Same sto ka będzie na, na, na moczy mordzie. Aaaa! Kurwa. Gdzieś tą rybę? Kurwa. Pa! To jest najlepszy moczy morda wszechczasów. Patrzcie to! Aaaa! <laughs> O! O! Ale mi dobrze, kurwa. Co jest kurwa grane, pa? dwieście tysięcy! <laughs>